Dziś pokażę Wam mój przepis na świąteczny keks. To moje ulubione świąteczne ciasto obok makowca. Ma same zalety. Jest prosty w wykonaniu, długo zachowuje świeżość i można je mrozić. Jeśli lubicie keksy lub nigdy nie próbowaliście, a chcielibyście, to zapraszam do obejrzenia. Może mój przepis Wam się spodoba. Do wykonania keksa będziemy potrzebowali trzysta gramów mąki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, cztery jajka, osobno żółtka, osobno białka, sto pięćdziesiąt gramów cukru, sto siedemdziesiąt pięć gramów masła lub margaryny, dwie łyżki kwaśnej śmietany i trzysta gramów dowolnej, y, mieszanki keksowej. Margarynę ucieram z cukrem. Dodaję po jednym żółtku i dalej ucieram. Dodaję dwie łyżki śmietany i dalej ucieram. Do masy przesiewam mąkę z proszkiem i mieszam. Bakalie obsypuję trochę mąką, mieszam. Robię to po to, żeby nie opadły na dno ciasta. Do masy dodaję białka Delikatnie mieszam. Przesypuję bakalie i mieszam. Ciasto przekładam do formy keksowej wyłożonej papierem do pieczenia. Tam akurat trzydzieści centymetrów. Na ten przepis maksymalnie trzydzieści pięć. Tak przygotowane ciasto wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Ja mam zwykły piekarnik gazowy bez termoobiegu. Wstawiamy na godzinę. Po godzinie sprawdzamy patyczkiem, czy jest upieczone, czyli czy patyczek jest suchy. Jeśli nie, to jeszcze przedłużamy o pięć minut pieczenia. Tak wygląda upieczony keks. Piekł się równo pięćdziesiąt pięć minut. Teraz po ostygnięciu wyjmujemy z formy i dekorujemy. Ja używam lukru i bakali. Teraz nie będę dekorowała, bo zamierzam to ciasto zamrozić i wyjąć dzień przed Wigilią i wtedy będę dekorowała. Jak widzieliście, przepis nie jest pracochłonny, nie jest jakiś skomplikowany, więc jeśli macie ochotę, to wypróbujcie mój przepis, może będzie Wam smakowało. Życzę smacznego.